Cześć kochani.
Witajcie w Laponii.
W wiosce Świętego Mikołaja. Wioseczka reniferów Świętego Mikołaja. Pierwsza atrakcja. Stefcia, co będziemy robić?
Idziemy na renifery.
Idziemy się przejechać zaprzęgiem reniferów. Ależ tu jest pięknie. Wow. Piękny dzień. Cześć pięknoto. Boże, jak jesteś śliczna. Królewna już gotowa. Pięknie. <laughs> Od razu wiedziałam, że z tobą się zabierzemy, mój drogi. Tak! Zaczynamy. <laughs> Ale super po prostu. Fajnie?
Super.
A kto tu do cioci przyszedł? Dzień dobry. <laughs> Zobacz, Stefka. Kochanie. Droga tylko dla reniferów. Jaki ma ogonek.
No jak Mimi.
<laughs> Puszysty. Jak Sofcia?
Super.
Super, prawda?
Mogłabym mieć taką pracę.
Ja też, zdecydowanie. Ale chciałabyś być reniferem czy tą panią?
Jako renifer, no właśnie jako renifer, jako pani.
Jako renifer, jako ta pani. I od razu przy pierwszej atrakcji mogę powiedzieć, że ten filmik będzie bardzo taki treściwy i dosyć krótki, bo jest minus 14 i zamarza mi ręka jak kręcę. Nie potrafię w rękawiczkach. <laughs> O, i tam przejeżdżałyśmy. Już przeskoczyłyśmy krąg polarny, przejechałyśmy krąg polarny. Teraz jeszcze musimy się przeturlać po kręgu polarnym. One mają takie piękne uprzęże, ale masz tak ogromne to poroże. Kopytka, zobaczcie, jak wyglądają. No i sanki, nie no, to jest naprawdę bajka. Przyleciałyśmy tutaj tuż przed świętami, a tę podróż, tę wyprawę planowałyśmy od jakiegoś czasu.
Od długiego czasu.
Bardzo, od długiego czasu, bardzo chciałyśmy tutaj przylecieć. I teraz też miało z nami lecieć parę osób, wszyscy się umawiali i tak dalej.
A ona tylko ja jestem z mamą.
A na koniec przyleciałyśmy we dwie, bo już nie chciałyśmy tego odkładać. O, a tu jest dowód, że mówiłam prawdę. Minus 14. Przekroczyłam krąg polarny. Tutaj biuro Świętego Mikołaja.
A tutaj można przekroczyć krąg polarny, bo dokładnie przez Rovaniemi biegnie granica kręgu polarnego. Mamy mapkę, ale taką bardzo schematyczną, a tu znalazłyśmy taką naprawdę dokładną. Ta wioseczka jest taka absolutnie do ogarnięcia, prawda, Stefciu?
Tak, zdecydowanie.
Absolutnie do ogarnięcia. Gdzie już byłyśmy? Tu byłyśmy już na jazda reniferami.
Tutaj byliśmy na shoppingu.
Tu byłyśmy na kawce, tu byłyśmy na kawce. I na maczy, która była, uwaga, jakby ktoś chciał tutaj maczę, to była naprawdę okropna.
Nie polecam.
Nie, było to po prostu mleko z cukrem zabarwione na zielono.
Mleko z cukrem.
Fuj! Lecimy dalej zwiedzać. Stefa teraz chce usiąść na lodowym tronie.
Sronie lodowym.
I jak, królewno?
Super.
Super? Tutaj jedna z restauracji i w ogrodzie są takie lodowe fotele i stoliki. Jest absolutnie magicznie. Jest dużo lepiej niż sobie wyobrażałam.
Zdecydowanie. Jest mniej artificial niż myślałam.
Zdecydowanie jest dużo mniej. Myślałam, że to będzie taki totalny jarmark. Zresztą z takimi opiniami się trochę spotkałam, natomiast jest naprawdę ślicznie. A poza tym jest naprawdę mnóstwo śniegu.
Zdecydowanie.
Jest po prostu biało. Już jak lądowałyśmy, były strasznie zamrożone okna w samolocie, więc chyba tego tak dobrze nie było widać.
Tak, ale teraz po prostu
Ale już jak lądowałyśmy, słuchajcie, całe lotnisko zasypane, samolot ląduje w śniegu, jedzie po śniegu później, jak parkuje, no po prostu to jest jakaś bajka tutaj.
pięknie jest to.
Jest naprawdę pięknie. Tutaj wypatrzyłyśmy tor, gdzie są skuterki śnieżne. I oczywiście się napaliłyśmy, przybiegłyśmy tutaj, bo jeszcze mamy chwilę do lunchu. A okazuje się, że skuterki są tylko dla dzieci. No nie wiem. Stefcia, jakbyś już mogę udawać, że mam...
Cześć, siostro.
<laughs> Jestem Stefci siostrą i mam 12 lat. I bardzo chcę pojechać na skuterku.
I bardzo.
Co robimy, Stefa? Ściemniamy? Idę tak, wiecie, pójdę tak w kucki. Sytuacja wygląda tak. Rozmawiałam tutaj z panami. Śmiali się i powiedzieli, że mnie wpuszczą, tylko że na razie jest full, jest straszna kolejka, więc żeby wrócić później. O rany, jest tak zimno, że aż mi się ciężko mówi, tak mi trochę usta podmarzły. Jest wiele takich namiotów, szałasów z ogniem, gdzie można chwilę się schować. No dzisiaj przed padającym śniegiem mamy takie szczęście, że pada śnieg. Słuchajcie, jest jak w bajce. To jest coś niewiarygodnego. I oto dom pani Mikołajowej.
Tak ładnie jest w środku.
Ładnie.
I pani Mikołajowa urzęduje tam na górze. Ale my się będziemy widzieć z Mikołajem. Także tutaj chyba tylko pomachamy przez okno. Lunch zjemy tutaj w Santa Village. Poznałyśmy bardzo fajną dziewczynę, Kamilę i synka Antka jemy razem.
Lunch?
Słuchajcie, nie najlepszy. Także, prawda, Stefa?
Nie najlepsze.
No nie najlepszy. No nie.
To już się wywaliłam.
<laughs> A, bo dorwałyśmy sanki. <laughs> Będziemy zaraz zjeżdżać. A teraz idziemy
Na farmę elfów.
na farmę elfów.
I też jeszcze taki tip, że sanki jak się widzi, to się bierze. Nie szuka się w jakiejś wypożyczalni, nie ma czegoś takiego. Są sanki, bierzesz sanki.
Dokładnie, jak widzi się, że gdzieś są sanki, to można je sobie wziąć. One są po prostu w różnych miejscach na całym terenie. Po drodze na farmę elfów taki las. I słuchajcie, marzę o tym, żeby na Mazurach w tym roku na święta była taka zima. Przygotowane miejsca tutaj chyba dla dorosłych, bo są maty do zjazdu, więc wiadomo, że wizytę na farmie elfów zaczynamy tutaj. Antek. No, Stefcia, dawaj na śledzia. Uhu.
Z rozpędu, dawaj, ogień.
Hello. Uuu, Stefciu. Stefciu, ale przyjechałyśmy do Laponii po to, żebyś małpowała na linię. Chodź, idziemy dalej oglądać. O, cześć dzieciaki. Akurat dostają jedzonko. Cześć, kochanie. Kto ma taki nosek słodki? Cześć, kochanie. Boże, jaki mam nosek, jaką mam bródkę kochaną taką masz? Śliczna jesteś, tak. O nie, to jest po prostu marzenie. Cześć śliczności. Och, tutaj. Dobre?
Oj, spadło.
Dobre to? Ale jesteście śliczna.
Super. Am, niam, niam, niam.
A to jaka biała piękność. Jeszcze jakie ma malutkie rogi.
Popatrzcie na ich łapy, jakie mają takie kolce prawie, że które się wbijają, żeby się nie ślizgać.
Owieczki. Cześć, Stefcia, głaszczesz?
Cześć! Słuchajcie, ja jestem absolutnie w bajce. No jesteśmy w bajce ze Stefką.
Jezu, on ma włochate poroże.
On ma włochate, zobaczcie, jakie ma.
Jak to?
Tak, to jest taki piękny. Ale zobacz, jak ten mu rośnie róg, jak czołówka.
Przywitać się do kamery?
Mógłby sobie czołówka. To jest chyba do trzymania latarni. Prawda? To jest chyba, że trzymał latarnię.
Chyba tak. Pani da i teraz ty.
Och, och, jak pięknie zjada.
Nie.
Zagroda osiołków. Zobacz, Stefcia, te osiołki w derkach. Ona tu chyba przyjechały pozować na zimę gdzieś z Grecji.
Kupiłam liście. Chcecie trochę?
A tu się zatrzymaliśmy, słuchajcie, bo no kurnik jest tak imponujący. W ogóle to jest taki kurnik pięciogwiazdkowy, powiedziałabym.
W stylu skandynawskim.
<laughs> W stylu skandynawskim, dokładnie.
Ja ci nawet mają takie...
Kogut. Tutaj zatrzymałyśmy się przy oknie, zaczęłyśmy się gapić, od razu przyszedł kogut. I tutaj groźnie na nas zerka. A teraz jesteśmy bardziej interesujące, bo mamy listki. A tamta jest w golfie. Stefa, zobacz, w szaliku w golfie. Zaraz umrę po prostu ze śmiechu. Boże, jakie wy jesteście śliczne.
Nie.
A mają całą furę jedzenia, ale widocznie te gałązki są smaczniejsze.
On takie
Ale cudo.
What?
A mój dzidziuś na saneczkach.
Gugu gaga.
Gugu gaga. Ale super.
Czuję się jak królowa.
Jak królowa?
Tak.
Ja już jesteś trochę ciężka, królowo.
Hra.
Uhu! A to jest taka zima doskonała. Już jesteśmy w klimacie świątecznym, co Stefa? Dzięki temu wyjazdowi.
Zdecydowanie.
A zaraz spotkanie ze świętym Mikołajem.
Nie mogę się doczekać.
Zapada zmrok, a tu się robi coraz ładniej. Bo jest tak jasno od śniegu, prawda?
Super.
Że kompletnie mimo tak zachmurzonego nieba to jest...
Jest świetnie podświetlone.
A poza tym jest to prześlicznie podświetlone wszystko.
Zjeżdżalnia.
Zjeżdżalnia w Snowman World.
Lodowa.
Lodowa zjeżdżalnia. Oczywiście idziemy ze Stefką. <laughs> Słuchajcie, jestem taka chyba gruba, że nie mogę pojechać. A, ktoś mnie pcha lżejszy za mną. A i o to nam chodziło. Jazda na tych pontonach. To jest coś, co Stefka, ale teraz mamy świętego Mikołaja. To raz zjeżdżamy i wrócimy tutaj potem. Stefa pierwsza. Uhu!
No, kochani, najważniejszy punkt programu mamy za sobą, czyli wizytę u świętego Mikołaja.
O, wizyta świętego Mikołaja!
Natomiast tam nie wolno robić zdjęcia ani kręcić, bo oczywiście jest ktoś, kto się tym zajmuje.
Dokładnie.
Także zaraz zobaczycie, jak to wyglądało. A Stefa już przeszczęściła.
I kolejny tip. Trzeba poprosić.
Trzeba poprosić wcześniej, żeby dostać prezent tam.
Przy wejściu.
Oh, and next little ones. <laughs> Very good afternoon, ladies and
Siostra, proszę.
Here?
<laughs> here. At first of all, I want to shake your hand and witam w Laponii <laughs>
Such an honor.
Tak.
and Kręgu Polarnym.
Siostra, proszę bliżej, tak? Ja panienki, Swiety Mikolaj, jeszcze raz proszę. Super.
<laughs> Bravissimo.
Dziękuję, dziękuję.
Bravissimo.
And did you come here with your mommy or daddy or just you two?
Just two of us.
So you are not sisters?
No. Thank you, Santa.
Oh, sorry, sorry, sorry.
<laughs> I beg your pardon.
Oi, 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 oi.
<laughs> Good one.
Miten kohtu?
Old stupid me.
<laughs> Good one.
Jak masz na imię?
Stefania.
Stefania. Ile masz lat?
13.
In English, how?
13.
Oh, you speak good English. And can you estimate how good and kind and nice you have been this year?
Thank you.
Oh, I'm not sure if
I think it doesn't fit the scale.
Oh, that's finished.
Yeah. I think you even bet your mommy when she was 14 years old, she <laughs> sounds like that way. Oh, almost. First time in Finland, is it?
No, not first time in Finland, but first time here with you, Santa.
In Lapland.
In Lapland, yeah, first time in Lapland.
Witam w Laponii. I wish you a good time here. I love Poland and
Have you been there?
I'm Santa Claus.
You're Santa, of course, what a stupid question, am I?
Exactly, Santa's been everywhere.
I couldn't imagine a Christmas without visit in Poland.
Yeah, I'm sorry, Stefania. Sometimes it's embarrassing.
So have fun, enjoy Lapland, and 2 weeks later will be my turn to visit you.
Okay, perfect, perfect.
And as we saw how good girl she has been.
Yeah, how good she has been.
Yes, can you show one more time? Ooh.
<laughs> Is it you or your mommy?
Mommy is like...
<laughs>
Oh, oh.
Be careful, you have a sweet mommy and she brought you all the way to Lapland.
Thank you so much, Santa. Thank you so much. It was lovely.
So what do we have for good girls?
What do we have? Do we have something for her?
Oh, mitä se voisi olla?
I'm not sure.
Oh.
Ferdy, are you sure?
I am sure because I saw twice.
You saw it twice.
It's not Christmas yet, but as you came all the way to Lapland, and because Ferdy believes you, I have a one little memento for you.
<laughs> Oh, thank you. Thank you, Santa.
You.
Thank you, Freddy.
Wesołych świąt.
Spójrzcie, jak pięknie. A nie wiem, czy to widać, ale taki błękitny pył spada z nieba. Magia. Teraz przechodzimy obok kompletnie magicznego lasu. I tutaj będziemy jeździć zaprzęgiem husky. Ale czad. Jak jesteśmy słodkie.
Już na was czekają, nie mogą się doczekać, jak zaczną biec. Dlatego tak szczekają, naprawdę, bo one się
Gotowi? Ależ wspaniale! Jest, jak one zasuwają! Ale super! Ale one są szczęśliwe!
Ale super, to mi się podoba.
Genialnie! Wspaniała. To była najlepsza absolutnie atrakcja. W ogóle bez porównania, wymiotła wszystkie. To trzeba koniecznie zrobić, ten zaprzęg husky, naprawdę. I po niezbyt udanym lunchu, tym naszym popołudniowym, już zdecydowałyśmy się, że kolację zjemy w tej ślicznej restauracji, którą miałyśmy na samym początku i od razu miałyśmy ochotę tutaj usiąść. Tutaj jest jedzenie lapońskie. No i słuchajcie, chwila oczekiwania na jedzenie. A tutaj już jakaś jaskinia hazardu w Laponii się otworzyła.
Jest!
A ja teraz żałuję, bo Kamila z Antkiem przylecieli w swetrach bożonarodzeniowych. A my też ze Stefą mamy, nie pomyślałyśmy o tym.
No, nie pomyślałem.
Będą na Mazurach dopiero swetry.
Do tego, jak miałam.
No i tu zdecydowanie lepiej. Mój łosoś na warzywach grillowanych i z grzankami. A Stefcia zupa łososiowa. Dobra?
Pyszna.
Pyszna, no wspaniale. I drodzy, o ile tej kafeterii nie polecamy w ogóle, to tutaj Awonna naprawdę można zjeść. Ten łosoś po prostu przepyszny. I teraz już naprawdę idziemy na tą pocztę. Jak tam, maluszku?
Dobrze.
Co, froterujesz mi, żebym się wywaliła?
Nie.
Obydwie się ze Stefą potknęłyśmy w tym samym miejscu, słuchajcie, to jest coś niebywałego. Stefa, jak szłyśmy na renifery, a ja potem jak oglądałyśmy.
To byłam taka...
O każdej porze dnia tutaj jest cudownie. Jesteśmy na miejscu. Santa Claus Main Post Office. Mamy tutaj parę spraw do załatwienia. Tutaj można wybrać pocztówkę i wysłać ją z poczty Świętego Mikołaja. I jesteśmy gotowe, kartki napisane. Uwaga, będzie wrzucane.
Raz, dwa.
4. A ten dzień naprawdę strasznie szybko zleciał. Labirynt to chyba już nasza ostatnia atrakcja, którą zdążymy zrobić, bo za pół godziny jest już zbiórka i wyjazd na lotnisko. O, tutaj pani inżynier widzę, że dokładnie sobie ustawia w głowie, jak mamy iść. Lecę za Stefcią, bo jeśli pamiętacie, to ja nie jestem najlepsza w labiryntach. O matko. To mi dałaś wyzwanie z tą torbą. Żarty sobie robisz kolejne takie przejście?
<laughs> Z tą torbą!
Jeszcze z tą torbą! Ta czapka mi spada na nos po prostu. Dziecko, jeżeli się okaże, że idziemy złą drogą.
<laughs>
Absolutnie cudowny dzień.
Super, mega, mega, mega fajnie.
Absolutnie cudowny. Warto było wstać o 2:00 w nocy.
Zdecydowanie.
Warto było być na lotnisku o 3:30, żeby tu przylecieć. Słuchajcie, ja myślałam, że to rany, tyle godzin, że to w ogóle będziemy się tutaj trochę nudzić. W ogóle się nie nudziłyśmy. I jeszcze tak naprawdę godzinki nam zabrakło.
Cały czas jest co robić. Godzinki półtorej.
Godzinki, bo nie zdążyłyśmy zrobić sklepików w ogóle tak naprawdę. Tylko jakieś drobiażdżki kupiłyśmy.
Mhm.
I jeszcze chwilę byśmy się powygłupiały
Pokręciła.
w Snowman Parku. Jeszcze byśmy się trochę pokręciły.
Dokładnie.
Co było najfajniejsze?
Husky.
Husky, zdecydowanie, słuchajcie, ten psi zaprzęg to jest po prostu coś niezwykłego.
Zdecydowanie. To było... I te...
No i trzeba to powiedzieć, u Mikołaja też było fajnie.
Tak, super.
Ale nie aż tak jak husky. <laughs> To była bomba.
Bo nie dostaniesz nic za święta.
A bo nie dostanę, odwołuję to, bo nie dostanę nic na święta. Ściskamy Was mocno.
Ściskamy.
Już pierwszy raz chyba świątecznie, bo to już za pasem święta. My się znakomicie wprowadziłyśmy w świąteczny klimat.
Dokładnie.
I liczymy teraz, że co, że na Mazurach będzie taki śnieg?
No.
Ha, ha, ha.
Aha, ha, ha.
<laughs> Całujemy, pa!
Całusy, pa.
Żegnamy się z Laponią, czyli wracamy na naszą część kręgu polarnego.
Ostatni raz. I jesteśmy na naszej części.
Jesteśmy. Pa, pa! <laughs> Brawo!